Platform seventeen for the eighteen thirty-two South Central service to Brighton, fast to East Croydon, then Redhill, Gatwick Airport, Three Bridges, Balcombe, Haywards Heath, Wivelsfield, Burgess Hill, Hassocks, Preston Park and Brighton. Customers for London Road, Moulsecoomb, Falmer and Lewes, also Hove and stations to Worthing.
Poczekaj. Tak, wszystkie są włączone? Okej. Dzień dobry. Jesteśmy, proszę Państwa, dzisiaj z Beatą Bojar z Nowego Jorku, ale w Londynie. Siedzimy w pubie nad rzeką Tamizą i pijemy sobie piwo. Dzień dobry, Beato.
Witam, Piotrze, z Londynu, chociaż raz.
Tak.
Pijemy sobie piwo i pijemy herbatę.
Ostatni raz rozmawialiśmy na Teneryfie.
Bezpośrednio, tak, tak.
No dobra, to opowiadaj. Wracasz z Afryki.
Wracam z Afryki, bardzo szybkie tempo, przelotem do Londynu, tak, ale bardzo, bardzo się cieszę. Wracam z Afryki Zachodniej. No, jestem bardzo zadowolona.
No dobra, ale pojutrze jedziesz do miejscowości Warszawa w Polsce.
Tak.
A co będziesz robiła w Warszawie?
Ja będę tranzytem, jak zawsze.
<laughs> A gdzie jedziesz dalej?
Dalej lecę do Turynu, do Włoch, z Turynu lecę do Rzymu i stamtąd wracam już do Nowego Jorku, ponieważ no, ponad miesiąc poza domem, a, a nie tak dawno wróciłam z Bali, więc wracam do domu na Christmas, na święta, po to, żeby pobyć trochę z rodziną i, i znowu lecę.
No właśnie, Jordania.
Jordania, pustynię Akaby i Kuwejt, cały styczeń.
A, no a powiedz mi, a w lutym co robisz?
Na luty jeszcze nie mam planów, ale myślę, że posiedzę jednak w domu, żeby wszyscy byli bardziej może spokojni, e, łącznie z sąsiadami, że jednak latanie co miesiąc, a teraz nawet co trzy tygodnie, no jest to bardzo kontrowersyjne, tak? Więc jeszcze nie mam planów takich jak na Jordanie, że mam zarezerwowane bilety, mam pobyt.
Mhm.
Natomiast plany mam zawsze jakieś, dlatego że no bez tego to nie, nie byłabym ja i życie nie miałoby sensu, tak? Więc
No dobra, a powiedz mi, a może jak już będziesz w Jordanii tam, to może zaczekasz chwilę i dołączysz do nas w Izraelu.
tak, myślę, że to jest krótki przedział czasowy, bo raptem jest tylko tydzień, tak?
Mhm. Mhm.
A ja wracam dwudziestego drugiego, więc na pewno kiedy będę w domu w Nowym Jorku na, na, na te święta, to sobie poprzesuwam, myślę, że terminy tak, żebyśmy się spotkali w Izraelu, bo maraton fajna sprawa, a tak jak wiesz, widziałam u ciebie wczoraj i dzisiaj w telewizji, przede wszystkim piękna trasa.
Mm. Mm.
Trasa jest rewelacyjna.
Morze martwe.
Morze Martwe, ten taki cypelek, przez który się biegnie, no super.
Mm. No dobra, to opowiedz mi, jak tam było w Afryce? Czy Chińczyki się mocno trzymają?
Jedna z lepszych wypraw. Mnie się wydaje, że mam trochę duszę afrykańską i bardzo jestem zadowolona z tej wyprawy. Wielka satysfakcja. No, spełniłam swoje małe marzenie przede wszystkim, ponieważ chciałam spacerować z lwami i, i zrobiłam to w stu procentach, więc satysfakcja również stuprocentowa. Robi to pięć państw na świecie. No i to było takie marzenie, które Gambia, Senegal.
A gdzie byłaś? Mhm.
Byłam w Afryce Zachodniej. Gambia najmniejszy kontynentalny kraj na całym Czarnym Lądzie. Senegal trochę większy. No i w tak powiedzmy krótkim czasie, czyli dziesięć dni, zobaczyłam Senegal północny, południowy. W paszporcie mam bardzo dużo pieczątek, muszę policzyć ile, ponieważ żeby się przemieścić z Senegalu południowego do północnego, trzeba było przekraczać również granicę z Gambią, więc kilkakrotnie to było. Jestem bardzo zadowolona, bardzo usatysfakcjonowana, ponieważ to była kolejna wyprawa, gdzie rzeczywistość przerosła moją wyobraźnię, no, ponieważ ja w tych krajach jeszcze nie byłam, dopiero teraz pierwszy raz i było, było fantastycznie. Jestem pod wrażeniem generalnie i głównie Gambii. Senegalu troszeczkę mniej.
Mhm. A, a co, co ci się najbardziej podobało?
Gambią jestem zachwycona.
Co było naj takie...
O, bardzo dobre pytanie i cieszę się, że je w ogóle zadałeś. Najbardziej podobała mi się ludność lokalna, ponieważ nigdy w życiu i na całym świecie, a Gambia była sto dziewięćdziesiątym krajem, nie spotkałam tak gościnnych ludzi. No oprócz oczywiście Surmaczyńskich, to rzecz jasna.
Dziękuję bardzo.
E, <laughs> o, Monika macha, hello! E, więc ta gościnność, ja nie liczyłam na to, że ludzie lokalni z ulicy, dosłownie z ulicy, których nie znam, zaproszą mnie do domu na obiad, przedstawią swoich sąsiadów, swoją rodzinę, oprowadzą mnie po okolicznych gospodarstwach i jest to kraj biedny. No wiadomo, Że tak chyba jeden z najbiedniejszych w ogóle w całej Afryce, ale ta gościnność, przygotowanie obiadu była no wręcz nie do uwierzenia, że tak może być w tej czarnej, biednej Afryce jest, są tak wspaniali ludzie, którzy oddają serce na, jak na dłoni.
Mm. A powiedz mi, Senegal czy Gambia, gdzie lepiej?
To, a co byś chciał wiedzieć?
Gdzie się lepiej bawiłaś?
W Gambii, absolutnie w Gambii, zdecydowanie.
No dobrze, a ja widziałem to na zdjęciach, bo oglądaliśmy zdjęcia, że na, nawet uczyłaś afrykańskie dzieci.
A mam mówić prawdę?
No oczywiście, <laughs> zawsze tylko prawdę.
Ja odwiedziłam bardzo dużo szkół i tu właśnie jeszcze może, na, wiesz, przy, przy tym filmie warto wspomnieć, że to, co pokazałam na Facebooku, to jest naprawdę dopiero jeden procent, ponieważ nie było kiedy i w Afryce nie ma dobrego internetu, więc ja nie mogłam robić bezpośrednich relacji. A szkół odwiedziłam no, kilkanaście co najmniej i uczyłam, uczyłam dzieci, lekcja pierwsza, osiem gwiazdek.
<laughs> Czyli dzieci już wiedzą o Kaczyńskim, wiedzą o Andrzeju D, tak.
Dzieci, dzieci już wiedzą, tak. Ale to była taka moja lekcja osobista, natomiast byłam wzruszona do łez, a jak mnie znasz, to wiesz o tym, że, że się do łez nie wzruszam. A nie jestem taką osobą bardzo wrażliwą, ale pierwsza szkoła gambijska w miejscowości, znaczy w mieście Banjul, gdzie odwiedziłam, no to wzruszyłam się do łez, ponieważ uczniowie zaśpiewali w języku polskim Panie Janie.
Poważnie?
Tak, ja nakręciłam też film o tym, to akurat wstawiłam i dużo pytań padło od publiczności, o, o, od widzów, skąd tyle polskości w Gambii. I, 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 i to jest nie, niewytłumaczalne.
No i skąd?
Oni mówią właśnie bardzo dużo polskich słów, dziękuję, dzień dobry i tak dalej. Wiesz co, no było tam trochę Polaków przed pandemią, turystycznie i te dzieci bardzo szybko się uczą. Zresztą jak nie ma szkół takich, prawda, jak w Londynie, czy, czy, czy w Nowym Jorku, czy na całym świecie, funkcjonujących na innych zasadach, no więc y, dzieci to chłoną i po prostu Polacy, turyści ich nauczyli. Y, nauczyciel był bardzo zafascynowany, ponieważ pa, Panie Janie wpadło im to w ucho, a Gambijczycy mają wrodzone poczucie rytmu i w związku z tym bardzo szybko się tego nauczyli. Ale to było takie, wiesz, ja Polka, wchodzę, rozmawiam z nimi po angielsku i nagle, wiesz, pytają mnie, skąd jestem, więc mówię, że z Polski.
Mm.
I, i, i panie Janie jeszcze z takimi przyklaskami, z taką aranżacją muzyczną, z oprawą, no to było naprawdę szokujące. To, to, to było naj, najpiękniejszą chyba niespodzianką w tej wyprawie.
No dobrze, to Porozmawialiśmy o Afryce, a porozmawiajmy o czymś jeszcze bardziej egzotycznym, czyli o twoich wizytach w Sejmie Polskim. Powiedz mi, kogo spotkałaś i co się dowiedziałaś?
To jeszcze tak przed wyprawą do Afryki rzeczywiście odwiedziłam polski Senat. Byłam umówiona z Michałem Kamińskim, z wicemarszałkiem Senatu. No ale będąc w Senacie warto było już odwiedzić posłów, senatorów, którzy tam byli. Więc przede wszystkim satysfakcjonujące spotkanie z marszałkiem Senatu Tomaszem Grodzkim. Mogłam mu uścisnąć dłoń, mogłam podziękować w imieniu Polonii, Polonii absolutnie nie, nie pisowskiej, bo, bo nigdy bym takiej nie reprezentowała. Spotkałam senatora Bosackiego, spotkałam się z Iwoną Hartwich, spotkałam się z Klaudią Jachirą. To były też spotkania jakby nie tylko w Senacie, ale i poza. No i przede wszystkim umówiłam się na kolejną wizytę w Senacie i, i, i tym razem może będzie więcej jakby spotkań sejmowych z, z posłami.
No właśnie, bo
Było to bardzo fajne.
moi widzowie wiedzą już, że, że pracowaliśmy razem z Beatą w naszym Radio U S A w Nowym Jorku, które przeżywa duże problemy finansowe. Niestety nie mamy takich sponsorów jak Radio Maryja. Putin nie wysyła nam pieniędzy, dlatego zwróciliśmy się do Senatu z prośbą o pieniądze. Może te pieniądze będą, może nasze Radio U S A wróci do swoich słuchaczy. No wiemy,
Miejmy nadzieję, myślę, że no będziemy robić wszystko, będziemy robić wszystko, żeby, żeby wróciło.
no warto chyba, nie? A dla was powiemy, że zespół pracował no prawie charytatywnie. Pieniądze, które, o które walczymy, które staramy się pozyskać, są na to, żeby utrzymać infrastrukturę, żebyśmy mogli do, docierać do Polonii na całym świecie i, i do kraju. Jesteśmy gotowi pracować za darmo, ale nie stać nas, żeby dopłacać do tego. A wydaje mi się, że skoro jest mnóstwo pieniędzy w Polsce na sponsorowanie różnych idiotycznych pomysłów, na przykład ławeczki po sto tysięcy za jedną, te patriotyczne, a, a taka jedna ławeczka by nam wystarczyła na rok, nie?
A też, wiesz co, będąc... Tak, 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 tak. A, a wiesz, że tą ławeczkę widziałam osobiście, będąc właśnie dwa miesiące temu na Bali również odwiedziłam Polskę i po, po, pojechałam do Białegostoku i, i, i zrobiłam sobie zdjęcie z tą ławeczką.
Też mają takie ławeczki?
No rzeczywiście to jest naprawdę bardzo żenujące. Ani jakość, ani wartość, nic nie, Ta ławeczka nie ma po prostu żadnego przekazu. Ja tutaj trudno mi powiedzieć, o co w, te, w tych ławeczkach chodzi, co one miały pokazać.
Na ile by, na ile by radiu starczyło sto tysięcy złotych?
Bardzo dużo. Byśmy, podejrzewam, że to więcej, więcej, więcej i, i ile by było pożytku, e, prawda?
No dwa, trzy lata pracy. No. No.
A, a ta ławeczka, ja nie wiem, kto to wymyślił, to jest bardzo...
Ja wierzę, że piszo, pisowcy będą siedzieć i bez ławeczek.
Albo na ławeczkach za kratkami, miejmy nadzieję, tam gdzie ich miejsce, tak, wstawimy im te ławeczki, tak, będą sobie siedzieć w patriotycznych ławeczkach.
Na ławeczkach za krakami. Wstawimy im to. Na sikawe. Tak. No dobrze, to kończymy. Nie będziemy zabierać Beacie czasu przed kamerą. Ja mam jeszcze piwo do dokończenia.
A ja mam jeszcze herbatę londyńską, królewską, bo jesteśmy, w ogóle jestem w Londynie, muszę to podkreślić na, na koniec, na początku było mówione, ale właśnie tutaj Piotr i Monika zaprosili mnie na, do jakiejś fantastycznej restauracji.
Beata, no herbatę, no w Anglii to koniecznie, londyńską, tak. Pubu.
Pub. Nie, to jest restauracja.
To jest pub, to jest pub.
Pub mamy tylko na tym, ale zobacz, jaka tam jest restauracja.
No ale jedzenia nie ma.
Więc, więc bardzo się cieszę. Jedzenie było fantastyczne przed. No więc tak, angielska herbata i angielskie piwko i na tym kończymy.
No. Nie, nie, zanim skończymy. Ja wiem, że część z was nie subskrybuje kanału i to jest błąd. Subskrybujcie. Ten czerwony guziczek subscribe w wersji angielskiej.
Subskrybujcie.
Dawajcie lajki, jeżeli wam się podobało, to te lajki. Jeżeli coś się nie podobało, piszcie komentarze, będziemy starać się poprawić, jeżeli coś było nie tak. No i na każdy komentarz staram się odpowiadać. Jeżeli ta odpowiedź nie przychodzi w ciągu pięciu minut, przepraszam. Poczekajcie cierpliwie, naprawdę każdy komentarz nie pozostanie bez odpowiedzi. No i do zobaczenia w kolejnym programie. Cześć.
I ja zachęcam z Londynu. Cześć.
Falmer, Falmer and Lewes, also Hove, and stations to Worthing to change and right, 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 right.